Następna interpelacja moja dotyczy interpelacji, którą ja zgłaszałem pół roku temu, to znaczy się kostki brukowej przy kościele Fary. Dostałem następującą odpowiedź. W marcu 2008 roku zostało podpisane porozumienie z proboszczem parafii konkatedralnej, w myśl którego miasto przekazało kostkę brukową na utwardzenie terenu wokół kościoła, a parafia zobowiązała się w zawartym porozumieniu do wybudowania z niej części parkingu do końca 2009 roku, który miałby być dostępny dla wszystkich mieszkańców. Na dzień dzisiejszy nie ma żadnych oficjalnych sygnałów od księdza prałata Tomasza Ilskiego, aby zapisy porozumienia były zagrożone. No, tak się stało, że wszyscy radni otrzymali pismo od księdza prałata Tomasza Ilskiego i w tym piśmie pisze między innymi tak. Liczba samochodów wypełniających plac kościelny w dni powszechne wynosi ponad 100. Dokonując prostej wyceny, biorąc pod uwagę jedynie 80 samochodów, należy stwierdzić, że przez rok parafia wnosi na rzecz miasta wartość równoważną około 300 tysięcy złotych. Kieruje się stawką za miejsca parkingowe obowiązujące w Ostrowie. No, ja tu jestem takiego zdania, że jest to kwota trochę to przesadzona, bo gdyby był parking płatny, to na pewno nie wjeżdżałoby 100 samochodów, a jedynie może 1/5 czy to dziesiąta. Następnie w tym piśmie czytamy następne zdanie. Koszty związane z planowanym zagospodarowaniem terenu wokół kościoła i jego utrzymaniem są ogromne. Dla naszej wspólnoty parafialnej słusznie więc parafianie pytają, dlaczego tylko oni mają je ponosić, skoro miejsce to służy wielu innym ludziom z miasta i okolic. Dalej czytamy takie zdanie. Zauważam, że należałoby dołączyć aneks do porozumienia z dnia 14 marca 2008 roku zawartego pomiędzy Miejskim Zarządem Dróg a parafią pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa, numer dany MZD przez D łamane 12 łamane przez 1598 przez 2008 stanowiącego o przekazaniu kostki granitowej i zobowiązaniu się parafii do zagospodarowania terenu przykościelnego jako parkingu. W porozumieniu tym zabrakło należytej oceny wartości ziemi, kosztów, zysków itp. Z tego pisma ja osobiście wnioskuję, że parking bezpłatny to jest tylko marzenie.
Może byłby bezpłatny, gdyby miasto refundowało co rok ileś tysięcy złotych. I mam pytanie, czy nie należałoby zabrać tą kostkę granitową i wyłożyć alejki na cmentarzu przy Limanowskiego. Dziękuję.
Chciałbym tutaj, panie prezydencie, jakby ustosunkować się do tego, do wywołania, można do tablicy w kontekście dyskusji na temat parkingu przy Kościele Farnym. Wydaje mi się, ale to oczywiście jest moje zdanie na tą chwilę, że jeżeli parafia podnosi kwestię kosztów utrzymania późniejszego parkingu, to moim zdaniem dzisiaj, a wiemy doskonale, jak niestety uciążliwe są deszcze w naszym mieście, to dzisiaj utrzymanie tego parkingu, nazwijmy to ubitego, jest dużo bardziej kosztowne. Jeżeli w porozumieniu z miastem ustaliliśmy, że miasto da tą kostkę po prostu na wykonanie do parkingu, który będzie miał o wiele większy, o wiele lepszy standard, na pewno będzie w utrzymaniu o wiele, o wiele mniej kosztowny. Takie jest moje zdanie. W związku z czym, jeżeli byłoby sytuacja taka, że następowałaby jakaś zmiana w kontekście tego porozumienia, to uważam, że również trzeba rozpatrzyć możliwość, nie wiem, nawet być może to, co podnosi pan radny Pabiszczak, zastanowienia się, czy tę kostkę po prostu nie wykorzystać na inny cel, bo uważam, że porozumienie, które zostało podpisane, jest korzystne dla obu stron i ja jako radny proponowałbym trzymać się tego porozumienia. Dziękuję bardzo.
Kwestia kostki brukowej i fary. No, ponieważ dyskusja na ten temat toczyła się ostatnio publicznie, poprosiłem pana przewodniczącego Rady, aby pismo, które zostało skierowane na moje ręce po interpelacji państwa radnych, które zostało skierowane na moje ręce przez księdza prałata Ilskiego, państwu dać do wiadomości. Na dziś nie podjąłem żadnych nowych negocjacji i rozmów z parafią pod wezwaniem świętego Stanisława biskupa Męczennika. Wydaje mi się, że trzeba do tego podejść spokojnie. Oczywiście nie wykluczamy żadnego rozwiązania. Z jednej strony rozwiązania polegającego na tym, że zaproponujemy Państwu, aby w pewien sposób większy być może partycypować w kwestii budowy. Z drugiej strony, żeby utrzymać w mocy to porozumienie, które jest. Z trzeciej, nie wykluczamy również, że stanie się tak, jak mówi pan radny Pabiszczak, że w związku z niewywiązaniem się z tego porozumienia zabierzemy kostkę do innych celów, natomiast parking czy ten plac przykościelny pozostanie do dyspozycji parafii tylko i wyłącznie. W takim wypadku na pewno należy się liczyć, że on w ciągu tygodnia znów pozostanie zamknięty. Wydaje mi się, że tutaj jakiekolwiek emocje i ocena tego z punktu widzenia własności tego terenu byłyby niewskazane, że trzeba też jasno i precyzyjnie określać z jednej strony nasze możliwości pomocy, z drugiej strony jakiś wspólny interes, który można powiedzieć, wspólny interes miasta i parafii, z trzeciej jednak pewną odrębność samorządu i parafii. I ja powiem tak, wydaje mi się, że nie ma w tej chwili powodu, żeby robić jakieś bardzo nerwowe ruchy, natomiast w najbliższym czasie trzeba zająć stanowisko co do tego pisma. I myślę, że tutaj pan radny Pabiszczak w pewien sposób zapytuje, ale ja też oczekuję, że państwo radni być może na którejś z komisji zechcecie podyskutować na ten temat. Ja chętnie do takiej dyskusji również, w takiej dyskusji będę brał udział.